Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym filmie kupimy sobie skina do Kruka, a dokładnie tego złotego mecha Kruka za 50 tysięcy Star Pointsów. Ale jeszcze przed tym chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, właśnie takie jak pokazuje Kruk, oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Polecam też wpaść do klubu Matti Team, wstęp jest 16 tysięcy, a my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Dobra widzowie, kupujemy tego skina do Kruka. Golden Mecha Crow, ten skin jest naprawdę spoko, ale no 50 tysięcy Star Pointsów, akurat tyle mam. Okej, dobra, my już kupujemy tego skina. Dobra, uwaga, historyczna chwila. Dobra, mój pierwszy skin za 50 tysięcy Star Pointsów. A więc 3, 2, 1 i kupujemy. I ja nie mogę. Nie no, spoko skinek. Nie no, mi się podoba. Nie no, ekstra jest ten skin, naprawdę. Mega ładny. I uwaga, 185 Star Pointsów mamy, dobra. Ubieramy tego skina, jak się w lobby prezentuje. Ej, mega kozacko. Okej, no więc, no co? Chyba musimy zagrać tym skinem gierkę, no. Dobra. Zagramy. Ciekawe w ogóle, jak ludzie zareagują na takiego skina na takich niskich pucharkach. No ja bym się tak szczerze trochę zdziwił, bo na Kruku mam chyba tam, nie wiem ile mam dokładnie, ale no niskie mam na Kruku. Bo niedawno go trafiłem. Dobra. Okej. Dobra, tu idziemy sobie na tego Rafsa. Okej. O, tu jest jakaś Max. To sobie ją zatrujemy. Ale tutaj widzę, mamy tarapaty. Takie trochę. Okej, tutaj Spike'a zatruliśmy trochę. Tu jest on w tych krzakach. Dobra. Okej, ja nie mogę też za blisko niego podchodzić. Nie mogę też do tego Spike'a za blisko podchodzić, bo... O nie, on rzucił tego ulta. Bo mnie może porobić. No i jeszcze ta przyszła tutaj. Nie no, tak się bawić nie będziemy. Dobra, zatruty. I chyba dead? Dead? Tak, dobra. Pokonałem. Dobra, mamy dwa power cubes, więc nie jest źle. 7 osób jest, więc okej, dobra, skoczymy sobie na tego. O nie, nie chciałem tego zrobić, przepraszam cię. Przepraszam cię. Dobra, <laughs> niestety. No niestety. Niestety skoczyłem na niego już. Ej, kolejny Spike. Dobra, okej. Idę na tego Spike'a.
To jest Max jakaś. Dobra, trujemy. Zatruliśmy Max, ale... O nie. O nie. No i trzecie miejsce. Ajajajajaj. Okej, no trzecie miejsce nieźle. Jak widzicie, na Kruku mam 199 pucharków aktualnie, więc ja myślę, że teraz moglibyśmy jakieś duo zagrać. Zobaczymy. Zagramy sobie duo i zobaczymy, które miejsce będziemy mieli. Mam nadzieję, że lepiej nam pójdzie niż na solo i będziemy mieli wyższe miejsce. Ale dobra, no, na solo nie było źle, bo trzecie miejsce no przecież nie jest złe. Ale tu mam nadzieję, że zrobimy wina. Okej, okej, idę. Dobra, tu Squeak. Squeak, dobra, Squeak pokonany. Okej, let's go. O, tutaj jest Bo. Dobra, idziemy na tego Bo. Dobra, zatruwamy Bo. Okej. O nie, tutaj przyszli jeszcze ci. No nie, zginąłem. Dawaj, dawaj, ugraj to. Dobra, 10 sekund jeszcze i zaraz wracam z powrotem do gry oczywiście. Dobra, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, 3 drużyny zostały, więc jest nice. Mamy szansę na... O nie, mamy szansę na wina. Okej, dobra, ten Squeak jest w teamie z Bo. Więc jak on go właśnie pokona, no to będziemy już mieli jeden... Dobra, będziemy już mieli właśnie wielkie starcie. Okej. O nie, o nie, no to lipa. Ajajaj, oni mnie chyba na hita mają. Nie, Pipera jednak mnie nie ma. Na hita myślałem, że będziemy miała. Chyba że jakby dalej stanęła. O nie. Dobra, muszę sobie skoczyć tu. Truję ją. Dawaj. Dawaj, robisz to. Robisz to. Dawaj. Tu może sobie... Nie, nie podchodź tam. Ajaj, on to zepsuł. On to strasznie zepsuł. Jakby poszedł sobie na dół i poczekał na mnie, aż się odrodzę, to bym po prostu... Może byśmy to jakoś ugrali, ale i tak jest dobrze, bo drugie miejsce. I mamy 206 pucharków na kruku. Dobra, teraz sobie spróbujemy właśnie zagrać na zadymie. Właśnie skinem, właśnie krukiem. I zobaczymy, jak to będzie. O, widzę, że tu oni też mają kruka, ale no, bez skina takiego jak ja mam. Ej, nie no, ten skin jest naprawdę bardzo spoko. Ej, nie no, ja... Ej, ten skin jest spoko, mega, mega mi się podoba ten skin. Dobra, niestety szczelili nam gola. No, niestety. Ale dobra, teraz spróbujemy to odrobić. Dobra, tylko nie wiem, co oni robią tak szczerze, trochę mnie to zastanawia. Dawaj, Kuba 99. Ej, nie wiem, on chyba ma problemy z internetem. Idą tu, idą tu, dawaj. Proszę, nie, o nie. Nie, niestety, nie udało nam się. Ajajajajaj. No niestety, no.
Zdarza się. Porażka, minus 3 pucharki. A więc to na tyle w tym filmie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Polecam także wpaść do klubu Matti Team, z tym jest od 16 tysięcy, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.